Polityczne zawirowania. W mroźny grudniowy poranek świat obiegła wiadomość, która wstrząsnęła zarówno Polską, jak i całym światem. Donald Tusk, charyzmatyczny lider opozycji, znalazł się w tarapatach po ogłoszeniu niepopularnych reform, które miały na celu ratowanie kraju z gospodarczego kryzysu. Jego decyzje wywołały lawinę protestów oraz spekulacji na temat przyszłości rządu. Czy wy kiedykolwiek czuliście, że cały świat spada na wasze ramiona? Jakie emocje was wówczas ogarniają? W tym samym czasie administracja Donalda Trumpa, pełna kontrowersyjnych pomysłów, zaczęła reagować na sytuację w Polsce. Newsroomy w Waszyngtonie pełne były reporterów, a w kuluarach politycznych rozbrzmiewały dyskusje o tym, co to oznacza dla międzynarodowych relacji. Z jednej strony Tusk był postrzegany jako nadzieja dla demokracji w Polsce, z drugiej jego przeciwnicy nie szczędzili mu ostrych słów. Na zakończenie tej pięknej opowieści chcielibyśmy przypomnieć, jak ważne jest budowanie wspólnoty, w której dzielimy się naszymi historiami i marzeniami. Jeśli podobała Ci się ta historia i chcesz być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi opowieściami, zachęcamy Cię do subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Nie zapomnij również zostawić lajka, aby pokazać swoje wsparcie i motywację do dalszej pracy. Twoje zaangażowanie ma dla nas ogromne znaczenie i pomoże nam dotrzeć do jeszcze większej liczby osób. Dziękujemy, że jesteś częścią naszej społeczności. Wielu z nas ma swoich bohaterów. Kto jest waszym bohaterem, który stawia czoła przeciwnościom? Jakie wartości chcielibyście, aby reprezentowali? W miastach Polski ludzie wychodzili na ulicę, trzymając transparenty z hasłami wolność, równość, demokracja. W tych chwilach dla wielu Polaków emocje sięgały zenitu. Starsze pokolenie przypominało sobie czasy Solidarności, kiedy każdy chciał walczyć o swoje prawa. Młodsze pokolenie z kolei pragnęło być słyszane, chcąc zmienić bieg historii. Pomyślcie o tym, jak ważne jest dzielenie się swoimi przekonaniami i marzeniami. Jakie kroki podejmujecie, by wprowadzić zmiany w swoim otoczeniu? Na tle tych wydarzeń pojawiła się historia małego chłopca, który zainspirowany działaniami Tuska postanowił napisać do niego list. W swoim liście opisał, jak wiele dla niego znaczy to, co robi i jak bardzo pragnie, aby Polska stała się lepszym miejscem dla przyszłych pokoleń. Jego niewinność i szczerość poruszyły wielu dorosłych, którzy podzielili się jego historią w mediach społecznościowych. Zastanówcie się, jak czasami małe działania mogą przynieść wielkie zmiany. Jakie drobne gesty życzliwości i wsparcia wykonujecie na co dzień? Kiedy Tusk otrzymał ten list, przeszedł go dreszcz. Wiedział, że w jego rękach spoczywa władza, ale również odpowiedzialność, której nie można zlekceważyć. Ostatecznie wydarzenia z trzynastego grudnia wzbudziły w nim chęć działania na nowo, by stworzyć lepszą przyszłość nie tylko dla dzieci, ale i dla całego narodu. Historia Tuska to nie tylko opowieść o polityce. To również przypomnienie o tym, że każdy głos się liczy, a każdy z nas ma moc do zmian. Naszym zadaniem jest wspierać tych, którzy walczą o lepsze jutro, zarówno na scenie politycznej, jak i w codziennym życiu. Jakie przesłanie chcielibyście wysłać osobom walczącym o lepszą przyszłość? Co dla was znaczy być częścią tego ruchu? Część druga. Nadzieja w trudnych czasach. Gdy na ulicach Warszawy trwały protesty, w małym miasteczku na południu Polski, ludzie zebrali się w niewielkiej kawiarni, aby porozmawiać o sytuacji. Wśród nich była pani Krystyna, która przez całe życie brała udział w różnych inicjatywach społecznych. Z jej oczu biła determinacja, a w sercu tliła się nadzieja, że nie tylko Tusk, ale każdy z obywateli może zmienić bieg historii. Jak znacząca jest solidarność w waszej społeczności? Czy pamiętacie sytuację, kiedy wspólnie osiągaliście cele? Nie możemy pozwolić, aby nasza przyszłość była rozmyta przez strach i niepewność, mówiła Krystyna, pociągając łyk kawy. Musimy wspierać się nawzajem. Każdy z nas ma swoją rolę do odegrania. Nie jesteśmy tylko obserwatorami, jesteśmy aktywnymi uczestnikami tej zmiany. Jej słowa wywołały burzę emocji. W kuchni kawiarni odpowiedziała jej młoda studentka Ania, która stała się inspiracją dla wielu swoim zapałem i zaangażowaniem. Zgadzam się, jako młodzi ludzie mamy siłę, by na nowo napisać historię naszego kraju. Mamy prawo do własnego głosu. Jej pasja udzieliła się wszystkim zgromadzonym. Czy w waszym życiu zdarzyło się coś, co zmieniło wasze postrzeganie własnej roli w społeczeństwie? Jakie były efekty tej zmiany? W miarę jak rozmowy w kawiarni się rozwijały, ludzie zaczęli dzielić się swoimi pomysłami. Organizacja debat publicznych, działania na rzecz lokalnych inicjatyw, a nawet zaplanowanie większych wydarzeń, które miałyby przyciągnąć uwagę mediów. Mieszkańcy postanowili zjednoczyć siły, aby walczyć o swoje przekonania i pokazać, że każdy głos się liczy. Tymczasem wiadomości z Warszawy przekazywały informacje o nadchodzącej debacie, w której miał uczestniczyć Tusk, a także przedstawiciele innych partii politycznych. Każdy z mieszkańców czuł, że ich osobisty wkład jest częścią większego ruchu, który może przyczynić się do realnych zmian. Jakie emocje towarzyszą wam, gdy myślicie o przyszłości swojego kraju? Jakie działania podejmujecie, by ta przyszłość była taka, jaką sobie wymarzylibyście? W dniu debaty tłumy ludzi zgromadziły się przed telebimami, aby oglądać, jak Tusk stawia czoła wyzwaniom i obiecaniom. Na jego twarzy widać było zdecydowanie, ale również ciężar odpowiedzialności. Jego słowa o potrzebie dialogu i współpracy z każdą grupą obywatelską dotarły do serc wielu ludzi. Podczas jednego z kluczowych momentów debaty Tusk przypomniał wszystkim, że to, co dzieje się teraz, to jego nie tylko osobista walka, ale walka całego narodu. Przywołał przykłady z przeszłości, mówiąc, że to właśnie solidarność pozwoliła Polsce przetrwać najtrudniejsze czasy.
Niech wasze głosy będą słyszane, podkreślił. Pomyślcie, co zrobilibyście, by sprawić, że wasz głos był słyszalny. Jakie działania możecie podjąć już dziś? Po debacie w małej kawiarni tłum był w stanie uniesienia. Uczucie nadziei, które wcześniej było dławione w sercach wielu, zaczęło przenikać ich umysły. Pani Krystyna uśmiechnęła się, patrząc na młodych ludzi. Widzicie? To nie koniec, to początek. Historia Tuska i mieszkańców małego miasteczka to nie tylko o polityce. To opowieść o ludziach, ich pragnieniach, marzeniach i odwadze. W trudnych czasach można zjednoczyć siły, a wspólne działanie przynosi zmiany. Jak wyobrażacie sobie Polskę w przyszłości? Jakich wartości chcielibyście, aby kształtowały ten kraj? Wspierajmy się nawzajem w naszych marzeniach, aby stały się rzeczywistością. Część trzecia. Siła wspólnoty. Po emocjonującej debacie Tusk, zauważając rosnącą falę wsparcia ze strony obywateli, postanowił zorganizować spotkania z ludźmi w każdym zakątku Polski. Chciał nie tylko słuchać ich obaw, ale także inspirować do działania. Każde spotkanie stawało się wydarzeniem, gdzie mieszkańcy nie tylko dzielili się swoimi problemami, ale również wspólnie wypracowywali wizję przyszłości. Jakie pytania chcielibyście zadać liderom, aby zrozumieć ich plany na przyszłość? Co jest dla was najważniejsze w rządzeniu? W miarę upływu tygodni Krystyna i Ania kontynuowały organizację lokalnych wydarzeń w swojej kawiarni. Zgromadzenia te przyciągały coraz większą liczbę uczestników. Każde spotkanie stawało się przestrzenią nie tylko do wymiany myśli, ale także do rozwijania relacji międzyludzkich. Ludzie zaczęli dostrzegać, jak ważna jest wspólna praca dla dobra społeczności. Podczas jednego z takich spotkań pojawił się Michał, artysta grafiki. Chciał zaproponować zaprojektowanie muralu, który miałby symbolizować jedność i nadzieję. Jego pomysł spotkał się z entuzjastycznym przyjęciem. Malarstwo potrafi mówić więcej niż słowa, twierdził Michał. Chciałbym, aby nasz mural przypominał wszystkim, że razem możemy zdziałać więcej. Jakie działania artystyczne inspirują Was do refleksji nad rzeczywistością Waszego kraju? Jakie formy sztuki najbardziej oddziałują na Wasze emocje? Mural ukończono w ciągu kilku tygodni. Został ulokowany w sercu miasteczka i przedstawiał różnorodne postacie z różnych kultur, trzymające się za ręce, symbol jedności w różnorodności. Krystyna, Ania oraz mieszkańcy byli dumni ze swojego dzieła, które szybko stało się lokalnym punktem orientacyjnym. Nadchodzące święta Bożego Narodzenia były okazją do refleksji i tworzenia jeszcze silniejszych więzi. Mieszkańcy postanowili zorganizować jarmark świąteczny, na którym będą prezentować swoje lokalne produkty. Od ręcznie robionych ozdób po domowe wypieki.
Jarmark stał się przestrzenią nie tylko na sprzedaż, ale także na wymianę pomysłów i budowanie wspólnych relacji. Jakie tradycje rodzinne są dla was najważniejsze, zwłaszcza podczas świąt? Jak wspólnie spędzacie ten czas z bliskimi? W dniu jarmarku atmosfera była magiczna. Kolorowe światełka migały wśród straganów, a powietrze wypełniał zapach korzennych ciasteczek. Z każdą chwilą mieszkańcy czuli, że to, co zbudowali, ma moc. Słuchali siebie nawzajem, wymieniając się doświadczeniami i marzeniami. Dzieci bawiły się w tłumie, a dorośli rozmawiali o tym, jak ważne jest, aby nie tracić nadziei i dążyć do zmian. W trakcie jarmarku na zaproszenie mieszkańców odwiedził ich lokalny parlamentarzysta. Chciał posłuchać ich opinii i zobaczyć, jak wdrażane są idee, które sam promował. Atmosfera była pełna ciepła, ale także oczekiwań. Mieszkańcy zebrali się wokół stoiska, by podzielić się swoimi postulatami i oczekiwać konkretnych działań. Co dla was oznacza obecność przedstawicieli władzy w waszym życiu codziennym? Czy czujecie, że wasze głosy mają znaczenie? Parlamentarzysta, poruszony entuzjazmem lokalnej społeczności, obiecał, że będzie działał na rzecz ich wniosków. Ostateczne decyzje, które miały zostać podjęte w najbliższych tygodniach, miały być zrównoważone i rzetelnie przemyślane. Obiecał również wprowadzenie programów wspierających lokalne inicjatywy. Jakie zmiany w waszej społeczności chcielibyście zobaczyć w przyszłym roku? Jakie kroki są konieczne, aby je osiągnąć? Zakończenie roku zbliżało się wielkimi krokami, a atmosfera w miasteczku była pełna nadziei. Pomimo trudnych czasów, Krystyna, Ania, Michał i inni mieszkańcy zdali sobie sprawę, że każdy z nich ma moc wprowadzać zmiany. W wspólnej solidarności znaleźli siłę do działania, wiedząc, że razem można zdziałać więcej. W następnym roku jakie marzenia chcielibyście realizować? Jakie cele macie na nowy rok? Razem możemy osiągnąć wszystko, czego pragniemy. Część czwarta. Cienie i światła. Zbliżający się nowy rok niósł ze sobą nie tylko nadzieję na lepsze jutro, ale także cieniem niepewności. Atmosfera w miasteczku, pomimo radości z jarmarku, zaczęła gęstnieć z powodu zbliżających się wyborów oraz narastających napięć politycznych. W miarę jak miesiące mijały, coraz częściej pojawiały się wiadomości o niepokojących sytuacjach. Akty przemocy podczas demonstracji, nieprzyjemne komentarze w mediach społecznościowych i starcia pomiędzy różnymi grupami społecznymi. Czy widzieliście kiedyś, jak w imię ideologii ludzie tracą z oczu to, co naprawdę ważne? Jakie były wasze przemyślenia w takich chwilach? Kiedy nastał styczeń, mieszkańcy miasteczka postanowili, że nadal będą działać na rzecz jedności. Krystyna zorganizowała seminarium z lokalnymi ekspertami, którzy mieli pomóc zrozumieć problemy, które mogłyby dotknąć ich społeczności. Jednak nadchodzące wydarzenia brzmią jak niepokojący dzwon alarmowy.
Podczas jednego z seminariów na salę weszli przedstawiciele grupy skrajnej, której członkowie zaczęli zakłócać spotkanie swoimi okrzykami. W momentach takich jak ten, Krystyna poczuła, jak jej serce bije coraz szybciej, a w miasteczku zapadła niezręczna cisza. Ania, nie mogąc znieść napięcia, podjęła decyzję. Zauważyła, że wśród zakłócających było wielu młodych ludzi, którzy poszukiwali przynależności, a ich działania mogły wynikać z braku zrozumienia. Jaką moc ma jednostka w obliczu tłumu? Czy sądzicie, że można przekształcić nienawiść w zrozumienie? Jakie są wasze doświadczenia w takich sytuacjach? Z sercem pełnym determinacji Ania wyszła na środek sali, wbijając wzrok w zagubione twarze młodych ludzi. Nie musicie tego robić, zaczęła. Jej głos był silniejszy niż się spodziewała. Możemy się różnić, ale musimy rozmawiać. Jesteśmy tu, aby słuchać się nawzajem, a nie się gnębić. Jej słowa spowodowały, że kilka osób z tłumu zaczęło się cofać, a w ich oczach zaczęła pojawiać się iskra zrozumienia. Jednak nie wszystkim się to spodobało. Wśród skrajnych grup wywiązała się kłótnia, która przerodziła się w brutalną zwadę. W miasteczku, gdzie dotychczas panowała jedność, znów pojawiły się cienie przeszłości, a strach zawładnął sercami wielu. Czy widzieliście kiedyś, jak chwieją się fundamenty pokoju w waszej społeczności? Jakie działania podjęlibyście, aby przywrócić spokój? Tego wieczoru w miasteczku zaszły nieodwracalne zmiany. Media lokalne relacjonowały wydarzenia, które zaszły w sposób dramatyczny, a społeczność była podzielona. Jedni stawali w obronie wolności słowa, inni potępiali przemoc, ale z każdą chwilą podziały stawały się coraz bardziej wyraźne. Krystyna czuła, że ich wysiłki mogły być bezowocne, ale Ania nie zamierzała się poddawać. Razem z Michałem postanowili zorganizować pokojowy marsz, aby pokazać, że miłość i zrozumienie mogą przezwyciężyć nienawiść. Jaką rolę odgrywają masowe marsze w walce o zmiany społeczne? Czy kiedykolwiek uczestniczyliście w czymś podobnym? Jakie emocje towarzyszą takim wydarzeniom? W dniu marszu, kiedy ludzie zaczęli się zbierać, Krystyna, Ania i Michał mieli nadzieję, że ich słowa dotrą do serc tych, którzy chcieli kłócić się na ulicach. W strugach deszczu, otoczeni transparentami z hasłami Moc miłości i Jedność w różnorodności, tłum wyruszył w stronę centralnego placu. Ich krok za krok był znakiem determinacji, jednak w powietrzu unosiły się cienie niepokoju. Na rondzie doszło do konfrontacji z przeciwną grupą, która chciała nasilającej się nienawiści. W jednej chwili zapanował chaos. Krzyki, zamieszanie, a następnie strach rozszedł się w powietrzu jak grom z jasnego nieba. Ania, czując, że sytuacja wymyka się spod kontroli, podjęła dramatyczny krok. Zamiast dzielić się złością, zaczęła śpiewać. Głos jej był słodki, echo nadziei wśród zamieszania.
Jaką siłę ma muzyka w trudnych chwilach? Czy zdarzyło się, by zmieniła przebieg wydarzeń? Na początku tylko ona śpiewała, ale po chwili coraz więcej ludzi dołączyło do jej lamentu. W mgnieniu oka marsz stał się nie tylko manifestacją, ale także pokojową symfonią, która połączyła ludzi w świadomym sprzeciwie wobec przemocy. Dźwięki pieśni popłynęły w kierunku chaosu, a w miarę jak mieszkańcy tracili z oczu przemoc, zyskiwali nadzieję i zrozumienie. Co myślicie o sile jedności w obliczu kryzysu? W jaki sposób można przekształcić strach w empatię? Miasteczko, które do tej pory było tak podzielone, zaczęło się jednoczyć dzięki wspólnej pieśni. Cienie, które przez chwilę zdawały się zasłaniać ich przyszłość, zaczęły ustępować, a w sercach wszystkich tliła się iskra nadziei. Choć walki były dalekie od końca, mieszkańcy zdali sobie sprawę, że prawdziwa siła leży w jedności. Każdy z nas ma moc wpłynąć na innych. Jakie marzenia chcielibyście przełożyć na działania? Jakie byłyby wasze kroki w dążeniu do lepszej przyszłości dla waszej społeczności? Część piąta. Odrodzenie pod cieniem przeszłości. W miarę jak pieśń cichła, a chaos ustępował, w miasteczku zagrały nowe tony. Intonacje wspólnoty, która odrodziła się z ruin sprzed kilku dni. Ludzie, którzy jeszcze niedawno stawali naprzeciwko siebie, zaczęli dostrzegać, że są częścią czegoś większego. Wspólne śpiewanie przyniosło rodzaj katarzis. Otworzyło serca, które były zamknięte na złość i strach. Czy kiedykolwiek doświadczyliście momentu, gdy sztuka lub muzyka połączyła was z innymi w obliczu trudności? Jakie emocje to w was wywołuje? Krystyna i Ania postanowiły zorganizować spotkania mające na celu integrację mieszkańców, eksplorując lokalne talenty i promując działania artystyczne. W ten sposób w ich kawiarni zorganizowano cykl warsztatów. Od malarstwa po teatr, od poezji po występy muzyczne. Wszystko, co mogło przyciągnąć ludzi i połączyć ich wokół wspólnych pasji. Jednak w miasteczku wciąż czaiły się cienie przeszłości. W ostatnich dniach do mieszkańców zaczęły docierać informacje o tajemniczych atakach, przypadkowe zniszczenia mienia, nieprzyjemne incydenty na ulicach, a nawet anonimy wyzywające od zdrajców tych, którzy ośmielili się głosić jedność. Atmosfera ponownie zaczynała się gęstnieć. Obawy o bezpieczeństwo stały się namacalne, a entuzjazm wspólnoty był na skraju załamania. Jak reagujecie na strach w swoim życiu? Czy czujecie, że można go pokonać? Jakie są wasze strategie przetrwania w obliczu zagrożenia? Pewnego wieczoru, w dniu obiecanego koncertu charytatywnego, na który przybyła cała społeczność, grupa zamaskowanych osób wkroczyła do kawiarni, przerywając występ. Mieszkańcy zamarli. Nikt nie wiedział, co się wydarzy. Głos, który rozbrzmiewał na scenie, nagle ucichł, a w powietrzu zawisło napięcie. Ania, dostrzegając strach w oczach swoich przyjaciół i sąsiadów, postanowiła działać. Co zrobilibyście w obliczu zagrożenia? Czy wybralibyście ucieczkę? Czy stawilibyście czoła niebezpieczeństwu?
Jakie decyzje są najtrudniejsze w takich chwilach? Zamiast uciekać, Ania wyszła na scenę. Zatrzymajcie się! Krzyknęła, jej głos zachrypnięty, ale pełen determinacji. Tutaj jesteśmy razem, mimo różnic. Ta noc jest dla tych, którzy wierzą w lepszą przyszłość. Jej słowa były jak kula śnieżna. Zaczęły ściągać uwagę zebranych, a zaczęli się ściskać na rękach, wracając do siebie nawzajem. Niezakłócona, wokół niej rozgorzała nowa energia. Ludzie zaczęli klaskać, a ponownie wybrzmiały dźwięki. Muzycy, w tym aglomeracji lęku, wzięli sprawy w swoje ręce i zaczęli grać na instrumentach. Nagła złość zamieniała się w melodie, które przeszywały powietrze. Samoistnie pojawił się chór głosów, które śpiewały razem. Kiedy w życiu dzieje się coś nieprzewidzianego, jak ważne jest wsparcie społeczne? Jakie wsparcie otrzymaliście od bliskich w trudnych chwilach? W miarę jak muzyka wypełniała przestrzeń, zamaskowani przeciwnicy, zdziwieni mocą jedności, wiatrali na stołkach w tunelu ciemności. Powoli, niemal z wstydem, zaczęli się wycofywać w cień. Ludzie z tłumu nie pozwolili im jednak wygrać. Nie dziś! Wołali, a ich serca biły w jednym rytmie. Koncert charytatywny przeszedł do historii jako wydarzenie, które po raz kolejny scaliło społeczność. Miasteczko, które wcześniej było pogrążone w lęku, powróciło do życia, zgłębiając siłę jedności i odporność. Krystyna, Ania i Michał mieli nadzieję, że ich miasto przetrwa tę próbę, rozwinie skrzydła na przyszłość. Jakie zmiany osobiste zrobilibyście, by przyczynić się do budowy lepszego społeczeństwa? Jak wpłynęłyby na wasze życie wspólne działania dla wspólnego dobra? Jednak w sercu miasteczka tliła się myśl o tym, co może wydarzyć się następnego dnia. Ludzie wciąż czuli ciężar z przeszłości, konfrontacje zbyt bliskie, zbyt realne. Mimo to wraz z nadchodzącym nowym rokiem w ich sercach narastała nowa determinacja. Wiedzieli, że nie mogą się cofnąć, że muszą walczyć nie tylko o siebie, ale o przyszłość swoich dzieci. Jakie marzenia i obawy nosicie w sobie na początku nowego roku? Jakie kroki zamierzacie podjąć, aby je zrealizować? Wspólnie możemy nie tylko przetrwać, ale i odnowić naszą wspólnotę. Część szósta. Ku nowym horyzontom. Nowy rok nastał z podekscytowaniem, które wypełniało serca mieszkańców miasteczka. Krystyna, Ania, Michał i pozostali ludzie wiedzieli, że ich historia pełna była niepewności, ale także odwagi i determinacji. Po wydarzeniach z koncertu, gdzie ponownie zjednoczyli się w obliczu zagrożenia, postanowili, że to nie był koniec ich walki, lecz początek nowej ery. Jak można przekształcić doświadczenia z przeszłości w pozytywne działania na przyszłość? Co możemy zrobić, aby nie powtórzyć wcześniejszych błędów?
W miarę jak dni mijały, mieszkańcy postanowili skupić się na odbudowie swoich relacji i przekształceniu miasta w miejsce pełne dialogu i zrozumienia. Ustalili, że każde spotkanie, każdy warsztat i każde wydarzenie kulturalne będą otwarte na wszystkich, bez względu na przekonania polityczne. Każdy głos miał być słyszany, a różnorodność postrzegana jako dar, a nie przeszkoda. Krystyna i Ania zorganizowały coroczny festiwal wspólnotowy, który miał być preludium prawdziwej celebracji ich różnorodności. Mieszkańcy mogli dzielić się swoimi pasjami, od sztuki, przez jedzenie po muzykę. W dzień festiwalu ulice miasteczka były wypełnione zapachami lokalnych potraw, dźwiękami różnych kultur i uśmiechami dzieci. Każdy miał swoją historię do opowiedzenia i chęć do słuchania innych. Jakie wartości są dla Was najważniejsze w budowaniu zdrowej społeczności? Czy sądzicie, że zrozumienie innych sprzyja tolerancji? Jednak i tym razem cienie przeszłości nie zniknęły całkowicie. W trakcie przygotowań do festiwalu mieszkańcy usłyszeli o nowych niepokojach w kraju. Wzrost napięcia politycznego w całej Polsce zaczął miażdżyć ich optymizm. Ania, zaniepokojona tym, co może się wydarzyć, postanowiła, że festiwal będzie także momentem, aby stanąć solidnie w obliczu tych wyzwań. Musimy pokazać, że nie boimy się różnorodności. Musimy być odważni, mówiła do wszystkich. Kiedy stawiacie czoła przeciwnościom, jak ważne jest życie w zgodzie z własnymi wartościami? Jakie różnice kulturowe inspirują was do działania? W dniu festiwalu miejsce tętniło życiem. Podczas ceremonii otwarcia Krystyna zabrała głos. To, co łączy nas dzisiaj, to siła wspólnoty. Każdy z nas jest inny, ale każdy z nas ma prawo być tu, w tym miejscu. Nie będziemy się bać, bo w jedności tkwi nasza potęga. Wówczas w tłumie mogły się pojawić oznaki niezadowolenia. Zgromadzenia skrajne starały się zakłócić festiwal, wzywając do przemocy i nienawiści. Ania czuła, że sytuacja staje się niebezpieczna, ale wiedziała, że musi postąpić z odwagą. Jakie strategie stosujecie, aby radzić sobie z agresją i nieprzyjaznością w świecie? Jak można promować pokój w trudnych czasach? W ostatniej chwili Ania wpadła na pomysł. Zorganizowała chwilę ciszy, w której wszyscy zebrani stanęli razem, zamykając oczy i wysyłając energię pokoju. Pokażmy im, że nie odpowiemy na nienawiść nienawiścią. Nasza siła tkwi w miłości. Krystyna wzmocniła to jej przesłanie, grożąc, że szaleństwo przemocy nie ma racji bytu w ich społeczności. I tak w tym samym momencie za murami miasta do czoła doszły nagrania wydarzeń z festiwalu, które jak wirus rozprzestrzeniły, stają się świadectwem jedności. Mieszkańcy zaczęli dostrzegać, że ich siła nie polega na pokonywaniu przeciwników, ale na budowaniu mostów. Jakie marzenia wspólnotowe są dla was najważniejsze? Co chcielibyście osiągnąć w przyszłości? Jakie kroki podejmiecie, aby to zrealizować?
Szaleństwo, które miało ich zniszczyć, ostatecznie ich umocniło. Ania, Krystyna, Michał i wszyscy, którzy brali udział w festiwalu, pokonali strach i wzmocnili więzi wewnętrzne. Zrozumieli, że historyczne cienie mogą stawać się światłem prowadzącym ich do przyszłości. Po festiwalu, gdzie odbyło się wiele wzruszających momentów, Krystyna powiedziała do zebranych: Nie bez przyczyny stoimy razem tak blisko. Jestem dumna, że w trudnych chwilach potrafimy zjednoczyć się i walczyć o nasze przekonania. Teraz wyjdźmy i przekażmy to przesłanie innym. Sąsiadując z przeszłością, a jednak kształtując przyszłość, mieszkańcy miasteczka zrozumieli, że każdy dzień daje im nowe możliwości, stwarzając wspólnotę, która jest silna, elegancka i otwarta na to, co przyniesie czas. W dłoniach trzymali tę siłę, a w sercach niezłomną nadzieję. W nowym roku powstały nowe marzenia. Czas, abyście podjęli działania, wzmocnili wspólnotę i zaczęli tworzyć lepszy świat już dziś. Jakie kroki podejmiecie, by pozostać twórcą swojej rzeczywistości? Na zakończenie tej pięknej opowieści chcielibyśmy przypomnieć, jak ważne jest budowanie wspólnoty, w której dzielimy się naszymi historiami i marzeniami. Jeśli podobała Ci się ta historia i chcesz być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi opowieściami, zachęcamy Cię do subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Nie zapomnij również zostawić lajka, aby pokazać swoje wsparcie i motywację do dalszej pracy. Twoje zaangażowanie ma dla nas ogromne znaczenie i pomoże nam dotrzeć do jeszcze większej liczby osób. Dziękujemy, że jesteś częścią naszej społeczności.